Schwester
To będzie brat czy siostra?
oder Bruder?
A co byś wolała?
Was wünschst du
Potrzebujemy następcy. Wiem, że dziewczynki mniej znaczą w tej rodzinie.
Ich weiß, dass Mädchen in dieser Familie weniger wert sind. Ich wusste nur nicht, dass du auch so denkst.
Ale nie wiedziałam, że dla ciebie też. Bez dziedzica będziemy zgubieni.
Ohne einen Thronfolger sind wir verloren.
Nadciąga rewolucja, panie. Wolność dla Włoch. On chciał mi coś powiedzieć.
Ich glaube, die Menschen greifen zu den Waffen, weil wir ihre Wünsche nicht anhören.
Moim zdaniem buntują się, bo nie słuchamy ich żądań. Żądań niepodległości? Nie tak działa polityka, Elżbieto. Przytulanie ludzi w ich domach.
Seien Sie ganz, ganz ruhig, Majestät.
Spokojnie, wasza cesarska mość. Nie będę spokojna.
Ich werde nicht ruhig sein.
Lud nie może stracić wiary. Nie takiej cesarzowej nam trzeba.
Sie ist nicht die Kaiserin, die wir brauchen.
To ona spaja nasze cesarstwo.
Sie ist es, die die Menschen in unserem Reich zusammenhält.
Jesteś silniejsza niż myślisz.
Du hast mehr Kraft, als du glaubst. Es gibt andere Dinge, die ich tun will.
Są inne rzeczy, które chciałabym robić dla cesarstwa.
Für unser Reich.
Il y aura la guerre.
Dojdzie do wojny.
Et il va la commencer.
I to on ją zacznie.
Deine Familie wird auf der falschen Seite der Geschichte stehen.
Twoja rodzina będzie po złej stronie historii.
Königin sein heißt den Menschen ein bisschen Hoffnung zu machen, wenn es um sie herum dunkel wird.
Królowa daje ludziom nadzieję, gdy wokół zapada ciemność.
Männer führen Krieg, wir Frauen werden verheiratet, um unser Reich zu sichern.
Mężczyźni prowadzą wojny, a kobiety wychodzą za mąż.
So wurde es immer gemacht.
Tak jest od zawsze. A więc zmieńmy to.
Dann machen wir das jetzt anders.